Zadanie siódme za 1 punkt. Oceń prawdziwość podanych zdań. Wybierz P, jeśli zdanie jest prawdziwe, albo F, jeśli jest fałszywe. Zdanie pierwsze. Iloczyn 3 razy 9 do piątej jest równy wartości wyrażenia 3 do 11. Wyrażenie 2 do 8 razy 2 do 7 przez 2 do 10 można zapisać w postaci 2 do piątej. Ok, czy takie zadania, gdzie występują potęgi? Ok, mamy tutaj iloczyn. Pierwsze stwierdzenie. Iloczyn 3 razy 9 do piątej. Gdzieś tu może wyciągniemy sobie na bok. 3 razy 9 do piątej. Czy da się z tego wyprodukować 3 do potęgi 11? Żeby powstało 3 do czegoś, to nie możemy mieć tutaj tej dziewiątki. Ona nam przeszkadza, blokuje jakby wykonywanie działań na tych potęgach. Czyli dziewiątkę, samą dziewiątkę przerobimy, zapiszemy za pomocą potęgi trójki, czyli przerobimy na 3 do czegoś. Sama dziewiątka to jest 3 do drugiej, ale dziewiątka w piętro wyżej była podnoszona jeszcze do piątej potęgi, czyli jeszcze tutaj do piątej. Dzięki temu otrzymujemy 3 razy 3 do potęgi 2, 2 i 5. Potęgujemy potęgę. Przy potęgowaniu potęgi mnoży się wykładniki, czyli mamy 3 do dziesiątej. Ok, dobrze by teraz było ustalić, jaka potęga się tutaj, jaki wykładnik, czyli tutaj kryje się u góry. Tak? Mamy puste pole, więc wydaje nam się często, że tam jest 0 ukryte, ale to nieprawda, bo ułamek 3, liczba 3 całe to jest po prostu 3 do potęgi pierwszej. I wtedy przy mnożeniu dodajemy, przy mnożeniu potęg o tych samych podstawach dodajemy wykładniki, zapisujemy za pomocą jednej potęgi, czyli mamy 3 do 11. Czyli dokładnie to samo, co stwierdził autor. Stwierdzenie pierwsze jest prawdziwe. Ok. I mamy drugie wyrażenie, które opisuje się jako taki iloraz iloczynu 2 do 8 i 2 do 7 przez 2 do 10. Trochę taki bardziej rozbudowany przykład, ale i tak jesteśmy na dobrej drodze, bo wszędzie mamy podstawę 2. To nam pozwala stosować prawa działań na potęgach. U góry w liczniku tego ułamka, od razu już sobie zapiszemy, mnożymy dwie potęgi o tych samych podstawach, czyli w zamian dodajemy te wykładniki. Tak, przy mnożeniu dodajemy, czyli będzie 2 do 15 przez 2 do 10. Ok, teraz kreska ułamkowa oznacza dzielenie. Przy dzieleniu potęg o tych samych podstawach wykładniki odejmujemy, czyli od 15 mamy odjąć dziesiątkę. Robimy porządki tutaj u góry. 15 minus 10 to jest 5, 2 do piątej. No i taka sama odpowiedź pojawiła się tutaj w zdaniu drugim. Więc drugie stwierdzenie jest prawdziwe.